Siemano, witam wszystkich. Dzisiaj sobota, przedostatni dzień z meczami ligowymi, bo jak wiadomo, w następnym tygodniu ruszają reprezentacje. No i oczywiście tutaj lecimy z kolejnym filmem, z kolejnym filmem, z kolejnym pojedynkiem, z kolejnym dniem pojedynku, także na samym starcie ja tutaj Ciebie gorąco zachęcam, żebyś zostawił łapę w górę pod tym filmem, zasubskrybował ten kanał, kliknął dzwoneczek, żeby tutaj być z nami na bieżąco. Układ filmu będzie taki sam, czyli powiem tutaj kilka słów na temat promocji w Bettersie i później lecimy z kuponami. Oczywiście pomiędzy jeszcze konkursiwo również na dwie dyszki w Bettersie. No i tak jak mówiłem, zaczynamy sobie od promocji w Bettersie. Na wszystkich tutaj nowych użytkowników czeka sto złotych bonusu w gotówce na saldo główne. I co trzeba tutaj zrobić? Oczywiście opcja skierowana jest do osób, które konta jeszcze na Bettersie nie mają, więc jeżeli chciałbyś skorzystać z tej promocji, to ja Ciebie odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem, gdzie będzie znajdował się link do założenia konta. Podczas zakładania konta macie tutaj dwa proste kroki, które teraz będą widoczne na ekranie. Trzeba oczywiście zaznaczyć zgody marketingowe. No i tutaj już cała sprawa rozwiązana. Wszystkie bonusy będą tutaj dostępne na Twoim koncie. Później wpłacasz sobie sto złotych. Minimum sto złotych, żeby dostać właśnie stówkę bonusu w gotówce. Można wpłacić dwie stówki, bo i tak tutaj trzeba zrobić obrót na dwieście złotych na saldzie głównym. I tutaj jest ważna jedna kwestia. Każdy z tych kuponów z salda głównego, który musi, który będzie zaliczał się do tej promocji, musi posiadać co najmniej jedno zdarzenie z kursem minimalnym dwa dwadzieścia pięć. Czyli możecie sobie zagrać singla z kursem minimalnym dwa dwadzieścia pięć, albo możecie coś do takiego zdarzenia jeszcze tutaj dorzucić. Ważne, żeby na każdym z tych kuponów co najmniej jedno zdarzenie właśnie miało ten kurs minimalny dwa dwadzieścia pięć. No i później, jak już sobie dokonacie ten obrót, to niezależnie od tego, czy te kupony będą zielone, czy czerwone, sto złotych bonusu tutaj wlatuje na wasze saldo główne. Nie musicie za to dalej grać, możecie tutaj wypłacać. Ja już tutaj sobie sprawdziłem wiarygodność tego bonusu. Działa. Nie jest to może jakiś kokos, bo wiadomo, to jest tylko stówka, no ale jakby stówka na saldo główne to jest całkiem niezła opcja. Jeszcze raz odsyłam wszystkich zainteresowanych do pierwszego komentarza pod tym filmem, a my lecimy jeszcze z konkursem. Dwie dyszki będą oczywiście do zgarnięcia. No i co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? Łapa w górę jeszcze raz tutaj, subskrypcja i w komentarzu typujecie dokładne wyniki minuty pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Manchesterem City a Brighton. Typujecie do godziny szesnastej. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie czy bez e-maila, ściągawa na dole, bądź I D gracza z Bettersa nie biorą udziału w zabawie. Dobra, możemy tutaj już przejść yy, po właśnie tej kwestii organizacyjnej do naszych kuponów. No i z racji tego, że ja wczoraj trafiłem jako jedyny, yy, no to ja tutaj będę dzisiaj yy, przed szereg się tutaj wepchnę i będę jako pierwszy. Yy, na dzisiaj dubla przygotowałem. Wczoraj zresztą też miałem dubla, ale dzisiaj tym razem e, dwa wyjazdowe zwycięstwa. Zwycięstwa. Najpierw na tak zwaną dobitkę zwycięstwo Bayernu Monachium z Unionem Berlin.
No, Bayern tutaj bardzo fajnie się zaprezentował w Lidze Mistrzów. Dwa zwycięstwa z Bayerem Leverkusen, czyste konto zachowane. Teraz trzeba po prostu zrobić ostatni krok przed przerwą reprezentacyjną i po prostu ograć Union Berlin. Myślę, że będą tutaj w stanie to zrobić. No i druga kwestia, Nottingham Forest z Ipswich. Stawiam tutaj na zwycięstwo Nottingham Forest. Nottingham, rewelacja tego sezonu, mają coraz większe i coraz bardziej realne szanse na zakwalifikowanie się, kurde, do Ligi Mistrzów, nie? Piękna historia. W poprzedniej kolejce pokonali Manchester City, czym zakończyli swoją krótką serię obniżki formy. Wcześniej remis z Arsenalem, także dalej nie jest tutaj źle. No i myślę, że tutaj z Ipswich sobie poradzą. Nawet w wyjazdowym spotkaniu, gdzie tutaj Ipswich pierwsze miejsce od góry w strefie spadkowej, także tutaj dalej będzie, będą groźni, przynajmniej na własnym obiekcie. No i z tego mi wyszło dwa sześćdziesiąt osiem. Później już polecę sobie w prawo i najwyżej wrócę do tych, których jeszcze nie pokazałem. Micz, Śląsk, tfu, Stal Mielec, Śląsk Wrocław. Śląsk ma tutaj strzelić gola. Górnik Zabrze, Motor Lublin. Motor Lublin ma tutaj strzelić gola, czyli na razie tutaj e, dwie brameczki underdogów tak zwanych. No i dokładka jeszcze tutaj e, również kolejny gol underdoga, jakim niewątpliwie jest Walencja w starciu z Gironą. Z takiego trebelka dwa siedemdziesiąt pięć tutaj wyszło. E, następny po prawej stronie jest Procent Fans. E, niemiecka druga Bundesliga jest tutaj Zweite, Zweite. Elver, Elversberg, zawsze sobie łamię język na tej nazwie, e, z Preußen Münster i tutaj Elversberg ma strzelić co najmniej dwie bramki. Werder Brema z Borussią Mönchengladbach, B T T S-ik klasyczny, no i Sankt Gallen z Lausanne Sportem, tutaj również B T T S-ik. Z tego trebelka wyszło trzy siedemdziesiąt siedem, czyli tutaj do czegoś, do czegoś takiego nas już Procent Fans przyzwyczaił. Wysokie kursy z trebelków. Dobra, kogo mam tutaj jeszcze z prawej strony? T N W G W Union Berlin z Bayernem Monachium. Bayern Monachium ma strzelić co najmniej dwie bramki. Tutaj z T N W G W myślimy dosyć podobnie. No i Bet Builder na Villarreal z Realem Madryt. Real Madryt ma tego meczu po prostu nie przegrać. Real Madryt ma strzelić co najmniej dwie bramki. To jest dosyć ryzykowne, ale zobaczymy, co z tego będzie. I Real Madryt ma wykonać co najmniej cztery rzuty rożne. Z takiego bet buildera wyszło, wyszedł kurs aż trzy, co łącznie tutaj daje cztery siedemnaście. E, dobra, teraz muszę się cofnąć, bo jeszcze chyba mi Fabregas został jako ostatni. E, no i Genk z Royale Union Saint-Gilloise, belgijska liga. Powyżej półtora gola w meczu i obie ekipy otrzymają po kartce. E, taka sama sklejka, czyli powyżej półtora gola w meczu i obie ekipy po kartce, jest tutaj proponowana w meczu Lens z Rennes. No i na dokładkę, hiszpańska La Liga, Girona, Valencia, powyżej półtora gola w meczu. To trzeba tutaj powiedzieć, że to jest na dorzutkę, na podbicie kursu. trzy dziesięć z tego wyszło łącznie. No i dobra, mamy tutaj przegląd kuponów na dzisiaj zrobionych. Ja wam życzę zajebistej soboty, zajebistej soboty, bawcie się dzisiaj dobrze, cokolwiek tam będziecie robić. A ja tutaj za chwilę odpalam live'a, także zapraszam jeszcze tutaj na Obstawiamy, na godzinę bądź dwie siedzenia i klejenia kuponów na live. Tymczasem żegnam się z wami, cześć!